Hej, ty!
Co? E, Kto? Ja?
Tak, ty! Szukam łowcy nagród o imieniu Ansen Strong. Widziałeś go?
Ja, ja, ja... A,
Szukasz Ansena? Możemy ci pomóc. Przyjaźnimy się. Ja jestem Kai, a to Lys. He, a to Nubs.
Nie potrzebuję niczyjej pomocy. Troszeczkę się przykurzyła. O, e, e, hejka.
Cześć! Witaj.
hej!
Hmm. Sama wyglądasz trochę jak Ansen.
To dlatego, że to mój brat. Jestem jego młodszą siostrą, Sena Strong.
To Ansen ma siostrę?
A skąd go znacie? Wynajęliście go, żeby coś dla was znalazł?
Pomogliśmy mu w jednej rzeczy.
Wy pomogliście jemu?
Wspominałaś, że go szukasz. Czy, czy coś się stało?
No właśnie nie wiem, bo raz w tygodniu zawsze do siebie dzwonimy, ale od dwóch tygodni nie odbiera. Wiem tylko, że ostatnio pracował na Tenu. Chcę się upewnić, że nic mu nie jest. Mój starszy brat szkolił mnie na łowcę nagród i zawsze się mną opiekował, więc muszę go odnaleźć. Tym zajmują się łowcy nagród. Znajdują ludzi.
Zaraz, też jesteś łowcą nagród?
E, no, jeszcze nie, ale chcę nim zostać. O, o, a, u, znów to samo. A.
Ugh.
Jednak przydałaby mi się pomoc.
Spokojnie, też chcemy sprawdzić, czy jest cały. Zrobimy wszystko, żebyś go znalazła.
Hmm. Sena, co wiesz o pracy, którą miał tu wykonać?
No, podczas naszej ostatniej rozmowy wspominał mi o dużej robocie w pobliżu Kublop Springs, którą zleciła mu ona.
O, to Wibo, lokalna farmerka.
Jeśli wykonywał dla niej zlecenie, to może będzie wiedziała, gdzie jest.
O, fu, no jasne, jak mogłam na to nie wpaść? Prawdziwy łowca nagród na pewno by to wiedział.
Nie przejmuj się, Sena. Każdy czasami popełnia błędy.
Okej, to chodźmy do tej farmerki i sprawdźmy, czy może nam pomóc.
A więc szukacie Ansena, tak? Tego potężnego młodzieńca. Zatrudniłam go do pewnego zlecenia.
O, o, to ekstra! Gdzie on jest?
Właśnie poszukuję jednego z moich zwierzaków. To buroga.
Wow.
Uwielbiają kopać, więc przy okazji spulchniają ziemię pod sadzenie nasion.
Widzę je pierwszy raz w życiu. Są niesamowite.
<laughs> Żebyś wiedziała. Ale są również niezwykle ciekawskie. Czasem zawędrują gdzieś i się zgubią. Ansen wyruszył na poszukiwania mojej zagubionej burogi w kierunku odległej części tego lasu.
Kontaktowała się z nim pani?
Próbowałam, niestety był nieuchwytny. Pomyślałam, że jest zajęty. Mam nadzieję, że go znajdziecie, bo to sezon sadzenia nasion i potrzebuję wszystkich moich cudnych zwierzątek.
Wiecie, jak dostać się na drugą stronę lasu?
Tak, ale to daleko, więc pojedziemy tam na skuterach. Za chwilę dotrzemy na kraniec lasu.
O nie! Strasznie dużo tych korzeni. Nie przedrzemy się naszymi skuterami.
Musimy iść na piechotę.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.